Spadają na tą ziemię, tak? Yy, te takie aspekty yy, jakichś różnic się łamią, kruszą i ludzie są bardziej bliżej siebie.
No tak, no. Jako ludzi.
Jest takie nawet bardzo chwytliwe to ten commercial, ten be more human, tak? Bądź bardziej człowiekiem, bądź bardziej ludzkim.
Tak, tak chodzi po...
I tak naprawdę powiem szczerze, że to się, to tak jest. Dlatego CrossFit jest tak popularny i tak bardzo dobrze i łatwo go sprzedać, nie? Po prostu tak jest i tyle.
I tu wie, nawet tu każdy jest równy, tak? Tu przychodzi pracownik fizyczny, który kopie gdzieś tam na, na budowach, tak? Przychodzi właściciel dużej firmy i ćwiczą razem, tak?
O.
I nie ma najmniejszych różnic i
Dokładnie.
No
Dokładnie.
tak dalej, że ktoś tam się w jakiś sposób wywyższa, czy tak dalej.
właśnie. I tu jest...
Tu każdy tak samo się poci, tak samo y, kładzie się na plecy i gapi się w sufit, bo nic, na nic więcej sił nie ma po workoutie.
Dokładnie. I tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj właśnie widzimy różnicę pomiędzy tym, co się dzieje na przykład w klasycznych fitness klubach, a, a w tym to jest właśnie ten fenomen crossfitu, czy co się dzieje w klubach crossfitowych. W klasycznych klubach zauważamy, że na przykład podchodzi jedna osoba do drugiej i mówi: słuchaj, wydaje mi się, że trochę źle robisz to ćwiczenie, może byś spróbował tak czy tak. Następuje natychmiastowo obraza, prawie na granicy bójki, ta osoba się odwraca.
Mm.
Na crossficie nie ma. Na crossficie każdy każdemu, tak, każdy, ponieważ, ponieważ my ćwiczymy, ponieważ my ćwiczymy razem, ponieważ my konkurujemy, ponieważ my ćwiczymy według, y, y, określamy, na, na wykonywanie naszego treningu bardzo często określane jest y, y, jednostką czasu, tak?
Alienacja, system, taki, taki syndrom alienacji, nie? No.
Y, my chcemy się rozwijać i teraz ja, chcąc się rozwijać i mając kolegów swoich, chcę, żeby oni byli lepsi, bo oni będąc lepsi, pchają mnie, zmuszają mnie do tego, żebym ja był lepszy, tak?
Tak. Intensywność. Team.
Y, y, tworzymy, w tym momencie tworzymy grupy wsparcia, realizując workout, realizując zadania treningowe, grupowe, y, okazuje się, że każdy z nas chce, żeby jego kolega z teamu był jak najlepszy. Dlaczego? Możemy wygrać, możemy osiągnąć więcej. Y, I tu tworzymy, CrossFit tworzy y, wzorzec, ten, który jest wzorcem społeczeństwa. Czyli jaki jest wzorzec, wzorzec społeczeństwa? Priorytet, ja. Ja, no bo wiadomo, chcesz przeżyć, <laughs> chcesz osiągnąć jak najwięcej, więc jesteś ty. Później jest twoja rodzina najbliższa, tak? Później jest twoje osiedle, później jest twoje miasto, twoje państwo, Europa i dopiero świat. I CrossFit jest tego samego.
Jak kosmici zaatakują.
CrossFit jest tego samego, jest dokładnie odbiciem prawidłowego funkcjonowania społeczeństwa. Czyli jestem ja, chcę osiągnąć jak największe efekty. Później drużyna moja, z którą na przykład robię workout drużynowy.
Trenuję, tak?
Później mój team, mój box. Później moje miasto, czyli boksy, które są crossfitowe, jeżeli są w moim mieście.
W moim mieście, tak?
Później crossfitowcy polscy, później crossfitowcy regionals Europa, a później wszyscy crossfitowcy są lepsi od innych wszystkich ćwiczących.
Europie? I tak dalej, i tak dalej. I tak dalej. Eee, dlaczego CrossFit tyle kosztuje?
Dlaczego jest tak drogi? Dlaczego jest droższy na przykład od fitness klubów? Dlaczego jest droższy od fitness klubów?
Wszystkie treningi u nas są z, pod opieką trenera.
Tak jest.
Dokładnie. Czyli jakbyście spojrzeli na to i zapłacili tylko i wyłącznie siema i zapłacili tylko i wyłącznie za, za okay, sto złotych za, za, zwykły, za zwykłą siłownię, tak? I oczywiście tutaj od razu mówimy, nie jesteśmy absolutnie antysiłowni i nie próbujemy tutaj pokazać, że my jesteśmy lepsi od nich.
Tak, promuj, tak.
Ty, jak, jak, tak.
Promujemy, promujemy wszystkie formy aktywności fizycznej, łącznie z tenisem stołowym.
Tak, tak, tak. Żeby, żeby nie było, łącznie z tenisem stołowym, jeszcze nie wymyśliliśmy, ale może my zrobimy takie coś. Yy, I teraz, yy, tam płacisz stówkę, ale jesteś sam, jesteś sam, jest rutyna, zazwyczaj poniedziałek jest klata, wtedy ludzie dochodzą do wniosku, że yy, bo wszyscy inni będą robić klatę, to ja zrobię barę i zrobię sobie we wtorek klatę i wtedy się okazuje, że we wtorek też wszyscy robią klatę. Yy, tu masz trenera, który dba o to, płacisz za to pewną sumę pieniędzy więcej, tak? Yy, ale masz tego... Ma, masz trenera, nie masz rutyny, masz kolegów, masz ranking, który chcesz pokonać swojego kolegę na przykład, albo chcesz pokonać swojego szefa, nie? Potem on ci da mniej wypłaty, ale pokonasz go w końcu na tym boksie, nie?
Lub więcej.
Lub więcej, lub więcej, jak zrobisz mniej, e, mniejszy czas. Także e, to jest ten, takie, to jest, dlatego to tyle kosztuje po prostu. I też,
I,
Druga, drugi
o,
i ten, i masz y, bezpieczny trening, tak?
aspekt. No to to jest właśnie ten drugi, drugi aspekt.
jeszcze jedna rzecz jest, y, że
No niestety trener crossfitowy musi mieć zazwyczaj, bo to ja nie mówię, że zawsze, zazwyczaj duże, dużo większą wiedzę i umiejętności niż trener w innych sportach.
tak, zazwyczaj.
Mówię zazwyczaj, bo y, są wyjątki, niestety wyjątki, które potwierdzają regułę. Trener crossfitowy z samego charakterystyki samej crossfitu musi tak, mieć dużą wiedzę jako trener gimnastyki, dużą wiedzę jako trener weightliftingu, drugą wie-, dużą wiedzę jako trening, trener lekkoatletycznych form treningowych.
Prawie jak coaching, nie?
<laughs> Oprócz tego ocieramy się o elementy takie typu kur-, kolarstwo górskie, no to są elementy, futbol amery-, futbol amerykański.
Futbol amerykański nawet ostatnio. <laughs>
Teraz to nie jest tylko, to nie jest tylko
Strażactwo, chodzenie po linie.
No.
weightlifting, powerlifting, elementy
Tak.
Powerlifting, tak.
strongmanów, czyli wszelkie for-, wszelkie formy siłowe, czyli dobry trener posiada bardzo duże kompendium wiedzy na temat nauczania technik y, zaczerpniętych do crossfitu z innych sportów, ale jeszcze jedna najważniejsza rzecz.
Czyli jest tego dużo, jest tego dużo, tak?
Dobry trener ma wiedzę, ma, ma wiedzę, powiedzmy sobie, wiedzę na pograniczu y, rehabilitanta czy fizjoterapeuty.
No bo crossfit...
Ale podjechałeś teraz, ale masz rację, nie? Kurde.
Dlatego, dlaczego? Dla, dla, dlaczego? No, nie mówię, że zawsze, że ma, chociaż bardzo dużo trenerów, nawet już w Polsce charakterystyczne jest, że idą na studia w tym kierunku typu fizjoterapeuta, ale dlaczego?
No, tak, tak.
Ja chcąc Uczyć bezpiecznie skomplikowanych ruchów wielostawowych.
Ale, ale Maciej, ale wiesz, że ludzie to widzą? Bo bardzo często ja zauważyłem, że ludzie przychodzą z jakimiś, kurczę, patologiami, które w, ten, nie, wro, nie wrodzonymi po prostu, które po wypadkach, po ten, i oczekują, że my ich naprawimy, tylko nie mamy, nie jesteśmy rehabilitantami, ale ludzie, bo ludzie to, nie,
Albo tak jest. Bo, ale crossfit, crossfit ma, spełnia funkcję rehabilitacyjną.
Spełnia, spełnia.
tak, ale to musisz mieć wiedzę, ale ludzie to widzą, że ten trening, że ktoś ci tu mówi, zrób przysiad i naturalną krzywiznę kręgosłupa, i ktoś mówi, ty, no to jest logiczne, to jest logiczne,
Tak.
I, i to właśnie, i to właśnie, no i,
tak, tak mi mówi mój rehabilitant, a on bierze tysiąc złotych, no jeden.
no i, no i teraz, i teraz, i teraz, i teraz porównajmy to.
<laughs>
Jeżeli weźmiemy, że crossfit jest drogą formą fitnessu, bo jest drogą, bo niestety też y, szkolenia crossfitowe dla trenerów też są dro- drogie.
Nie, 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 Maciej, nie, tak.
Nie, to nie do, nie, nie do końca, bo jak weźmiesz treningi personalne na zwykłej siłowni, to też płacisz kilkadziesiąt złotych za zwykłą godzinę, tak?
Ale z dru- no bo z drugiej strony, no nie, słuchajcie,
I jak sobie przeliczysz na ilość, to wyjdzie ci dwa, trzy razy drożej niż coach.
Jest, poczekajcie, jest drogą, tak, w porównaniu z naszym wiekiem i, i, i dziesięcioleciem ubiegłym. Teraz sam zobaczysz, crossfitów, crossfitów jest coraz więcej i ceny nawet fitness klubów z tymi specjalnymi takimi, tymi, jak to się mówi, tymi yy, punktami yy, cross, tak, bo oni też, oni też otwierają, te ceny pójdą w górę. Zobaczysz, pójdą w górę.
ale, ale słuchaj, ale dlaczego też, dlaczego, ale dlaczego też mówimy, bo słuchajcie, no bo w tym momencie y, należałoby, należałoby by policzyć inaczej.
Multi, multisporty.
Jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład, że y, płacę za trening personalny pięćdziesiąt złotych trenerowi, y, za, ponieważ treningów mobilizacyjnych zazwyczaj nie ma, ale za trening, yy, za trening yy, rozciągający, bo są stretchingi, znowu płacę za miesiąc, dodajmy yy, na przykład, dajmy na to sześćdziesiąt złotych, plus za karnet na przykład sto złotych, plus, yy, plus czego ludzie nie liczą, ale na przykład idą do masażystów, żeby tam jakieś dolegliwości, kontuzje czy urazy sobie leczyć, następne jakieś pieniądze.
Tak. Samo przeliczenie, nie? To wychodzi pięć stów.
Jeżeli teraz byś, jeżeli byśmy teraz zliczyli te wszystkie aspekty, za które oni płacą, nie zdając sobie sprawy z tego, że za nie płacą, to to samo w kompendium osiągają za dużo mniejszą cenę na crossficie.
Batonik proteinowy.
Dlaczego? Bo osiąga, bo ma tam zrealizowany trening mobilizacyjny, trening, który na przykład wiemy, jak drogie są treningi, na przykład jak ktoś się przygotowuje do maratonów. Dostaje trening wydolnościowy, dostaje trening siłowy, dostaje naukę automasażu, czyli nie uszkadzania się, naprawiania się, lepszej regeneracji i za to wszystko płaci tylko jeden abonament za crossfit.
Dokładnie.
CrossFit jest uniwersalny.
Więc ja uważam, że crossfit nie jest naj...
Połączenie wielu dyscyplin
Że CrossFit nie jest najdroższym elementem fitnessu, tylko jeżeli byśmy zsumowali, jest najtańszym elementem fitnessu.
Znaczy ja nawet dodałbym, że jest najbardziej uczciwym, tak? Czyli za wydane pieniądze daje najwięcej, tak?
Dokładnie.
Czyli to jest tak, jakbyś kupował bardzo dobrej jakości samochód, kurczę, i wiedział, że każda złotówka jest dobrze ulokowana.
Tak, jeszcze niektórzy zadają nam na przykład takie pytanie. No dobrze, dobrze, ale wy mówicie, że tutaj trening personalny na siłowni, prawda? A wy nie macie y, y, treningu personalnego, tylko jest na przykład kilka czy kilkanaście osób.
Mm, mm.
Tak, ale te osoby nie mogą ćwiczyć w crossficie w treningu personalnym, dlatego że od, odszedłby, odeszłaby zasada community i zasada, i zasada konkurencyjności, czyli porównywania walki między nami, porównywania progresji spowodowanej chęcią pokonania przeciwnika lub dorównania.
Dokładnie. Ja zawsze, ja zawsze ludziom mówię ten, zróbcie sobie taki teścik. I taki teścik zrobił jeden yy, z naszych trenujących. Pójdźcie na miesiąc na CrossFit Box, tak? Obojętnie gdzie, obojętnie w jakim mieście, czy tam gdzieś jesteście. I potem na miesiąc odejdźcie i idźcie na fitness. I wykupcie karnet na zwykłą siłownię. I zobaczcie, jak będziecie robić rozgrzewkę i jak będziecie ten. Gwarantuję wam, że będziecie robić burpeesy.
No znaczy,
I gwarantuję wam, że będziecie robić, wykonywać ćwiczenia, które pokazał wam trener. I wtedy odpowiedzcie sobie na bardzo <laughs> gruntowne pytanie, nie? <laughs> Po co <laughs> mam chodzić na zwykły fitness, tak? Skoro i tak czy tak wykonuję ćwiczenia, które się nauczyłem na tym.
czy lub na, na siłownię?
A to, czego się nauczysz przez miesiąc, to jest tyle. Nie? W porównaniu do... I jedziemy do Chorzkowa, nie? <laughs>
Ja myślę, że będziemy na dzisiaj kończyć, tak, bo nie będziemy teraz też
Tak. Bo mi się pachy spociły.
I jedna, jed,
pół godziny zanudzać wszystkich.
Ble, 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 ble.
jed, jedna rzecz dla tych osób, które przyjdą do nas na Box Falanga. Przyjdźcie do nas, namawiam wszystkim, przyjdźcie. Pierwszy trening zawsze jest darmowy, można zobaczyć, ale jeżeli ktoś wykupi miesiąc treningów, poćwiczy na intensywności crossfitu i później pójdzie na siłownię, to każdy z Was niech zwróci uwagę na jedno. Zwróćcie uwagę na jedno, to znaczy, tak jakby Wam ktoś zwolnił film.
No.
Czyli przyzwyczaicie, przyzwyczaicie się, że Wy ćwiczycie i trening, trening jest intensywny i jesteście zmęczeni, osiągnęliście pewne założenia treningowe, a jak pójdziecie na, wtedy na fitness, to zauważycie jedną charakterystyczną rzecz.
Tak.
Wy na tym fitnessie dalej będziecie ćwiczyć, natomiast pozostałych ludzi będziecie odbierać, jak oni by funkcjonowali na zwolnionym filmie. Jakby im się zatrzymywał czas.
Slow motion.
Slow motion. I to jest, najcie- i to jest bardzo ciekawe. Każdy doświadczy tego, bo wszyscy, którzy u nas ćwiczyli, doświadczyli tego wrażenia.
Dobra, w następnym odcinku będziemy mówić o żarciu.
E. A ja zapraszam na Staroszkolną dziewiętnaście, naprzeciwko P Z U, a więcej informacji na w w w kropka falanga chojnice kropka p l.
Jej!